Witamy w kolejnym odcinku. Jest to odcinek specjalny, ponieważ zbliżają się święta wielkanocne i każdy z nas, a przynajmniej większość, zastanawia się, jak ozdobić w taki nietypowy sposób nasz dom, aby czuć się przyjemnie i spędzić te święta wyjątkowo. Dlatego zaprosiłam do naszego programu Łucję.
Witam wszystkich.
Łucja zapewne ma głowę pełną pomysłów, jak zazwyczaj, e, dlatego podpowie nam, jak i co zrobić właśnie przed świętami. Powiedz, Łucja, co będziemy robić?
Tak, dokładnie. Dzisiaj będziemy robić y, kurę oraz y, zajączka, a także chłopaki pomogą zrobić jajka wielkanocne w formie ozdób oczywiście.
Powiedz mi, co do tego potrzebujemy?
Potrzebujemy szablon, potrzebujemy materiał, filc, włóczkę, wstążki. No wszystko, co mamy pod ręką w domu, możemy wykorzystać do przygotowania takich kolorowych ozdób.
Maciek dzisiaj będzie, muszę tutaj zdradzić taką tajemnicę naszym szczególnym specjalistom, ponieważ on ostatnio um, interesuje się szyciem na maszynie, więc on będzie szył na maszynie, ale nie każdy musi, można to zrobić ręcznie, prawda?
Tak, my część rzeczy tutaj mamy zrobionych ręcznie, a część Maciej szył właśnie na maszynie.
Mhm. No to zaczynamy.
W pierwszej kolejności mamy już przygotowane szablony. My przygotowaliśmy sobie je wcześniej. Mamy zająca dużego, małego, więc zaczniemy obrysowywanie na materiale. Do przygotowania kury potrzebujemy szablon. My tutaj mamy wycięty szablon z dwóch kartek A cztery, ponieważ ta nasza kura jest dość duża, ozdobna.
Mhm.
Głowę robimy w formie prostokąta i przygotowujemy sobie szablon na grzebień oraz na dziób.
To co, teraz wycinamy?
Teraz zabieramy się za wycinanie, tak.
Humory nam dopisują dobre, więc kontynuujemy. Łucja, powiedz, co robimy dalej.
Mamy już przygotowane, wycięte formy na kurę, na zajączka, na głowę kury oraz dziób i grzebień. Teraz zaczynamy szycie.
Łucja, i co teraz?
Żeby nadać kształt naszym ozdobom świątecznym, wypełnimy je specjalnym wypełniaczem.
A co jeżeli nie mamy takich specjalnych wypełniaczy?
Możemy użyć waty bądź poszukać starych poduszek, które nie są nam potrzebne. W środku właśnie te poduszki też mają tego typu środki wypełnione.
I przy, przy okazji zrobimy świąteczne porządki.
Teraz trzeba połączyć wszystkie części, więc przyszywamy głowę kury.
Taki szybki trik, jak zrobić pompon.
Jak zrobić pompon?
Daj.
Super! Łucja, wspominałaś, że te kury mogą służyć nam również do innego celu.
Tak, ja bym zastosowała taką kurę jako ogranicznik do drzwi. Może posłużyć w ciągu roku, a na Wielkanoc będzie jako ozdoba świąteczna.
A tymczasem zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Witamy panią. Możemy?
Tak.
Przynieś, Maciej, ten pistolet na gorąco.
Masz jakiś pistolet?
Fajne były zające. Pa, pa!